Jeżeli chcielibyśmy dodać teraz kolekcję czasowników nieregularnych w angielskim do naszego Ankiego na smartfonie czy tablecie, to jest to jeszcze prostsze niż na komputerze. Wystarczy uruchomić sobie Ankiego i tutaj widzisz przykładowego Ankiego, którego używam sobie ja. I zwróć uwagę, w prawym dolnym rogu mamy taki plusik w kuleczce. Wystarczy dać sobie ten plusik i pobierz udostępniane talie. Czekamy i mamy już ten sam katalog różnych udostępnianych przez użytkowników Ankiego kolekcji dla różnych języków czy tematów, jaki widzieliśmy w przypadku instrukcji na komputer. Mamy tutaj wyszukiwarkę i tak samo w tej wyszukiwarce um, wpisujemy sobie angielskie czasowniki, czyli English Verbs. O, i dajemy sobie search i mamy praktycznie ten sam listing, tą samą listę, którą widzieliśmy poprzednio. Teraz wystarczy sobie wybrać talię, która nas interesuje. Tak samo możemy sobie wejść do każdej poszczególnej z nich i zapoznać ze szczegółami, włącznie z przykładowymi tutaj widzisz um, pozycjami z tej talii, żeby nabrać pewnego pojęcia, jak będzie wyglądała nauka z całą kolekcją. Jeżeli nam przypadło to do gustu, czy zainteresowało, chcielibyśmy dać temu szansę, tej konkretnej kolekcji, to dajemy sobie tutaj ten przycisk download, czyli pobierz. I co się teraz dzieje? No pewnie tutaj będzie to zależało od różnych smartfonów, różnych programów. Niestety nie jest to ustandaryzowane wszędzie takie samo. Ale w moim przypadku plik się pobrał. Przez chwilę tam było widoczne powiadomienie, że, że on się pobrał. I on sobie gdzieś tam jest, jeżeli nie zdążyliśmy tego powiadomienia kliknąć, to albo będzie gdzieś na belce, którą możemy sobie uruchomić, albo po prostu, po prostu możemy sobie jeszcze raz wejść w tą samą talię i jeszcze raz dać download i tym razem zdążyć kliknąć w tym powiadomieniu. No, tutaj mi nawet od razu już informuje, czy chcę jeszcze raz pobrać, bo już jest pobrany. No damy, że chcę. Zobacz, jest open, szybko daję, żeby tym razem nie zniknęło. Czyli otwórz, może u Ciebie będzie trudno powiedzieć, jak u Ciebie to będzie wyglądać, dlatego że na przeróżnych smartfonach to potrafi nieco inaczej się prezentować, jak on się zachowa po pobraniu talii. Generalnie najważniejsze, żeby dojść do tego kroku, który widzisz teraz, czyli okienka z komunikatem importowanie, czy dodać tą kolekcję. Tak, dodajemy sobie. Ona się teraz importuje i mamy komunikat, że zaimportowano i od tej pory nasza talia którą sobie wybrałem, jest już dodana tutaj u góry. Druga z góry English Irregular Verbs. Możemy sobie do niej wejść. I już mam od razu czasownik to put. I teraz naszym zadaniem jest odpowiedzieć, jakie są jego trzy formy, czyli dla przypomnienia ta podstawowa. Pierwsza jest podstawowa, bazowa. Druga to forma przeszła, a trzecia to forma, którą uwielbiam <laughs> określać mianem formy do zadań specjalnych, czyli tak zwana trzecia forma, um, używana między innymi w metodzie <laughs> w związku. <laughs> Czyli dajemy wszędzie put. Akurat to pamiętałem. A zobaczmy sobie dalej. Shrink. Kurczyć się. Wiesz co? Tego nie jestem pewien, ale będę strzelał, że to będzie shrink, shrunk, shrunk. Pierwszy shrunk przez A, drugie przez U otwarte. Ha? Widzisz? <laughs> Zgadłem, dlatego że ten schemat się często powiela w przypadku nieregularnych czasowników w angielskim. Weźmy dalej. Shed. Rzucać się, jak na przykład rzucać światło. Shed to będzie tak samo. Shed, shed, shed. Co tam? Seek. Tak samo będzie wszędzie. Nie? Uhu, widzisz, pomyliłem się. Och. I byt. Ja myślę, że też będzie tak samo. Dobra, nie będę tej talii robił do końca. Cofnę. Koniec. Tak to wygląda. W każdym razie już w ten sposób możesz dodać dowolną talię czasowników nieregularnych do swojego Ankiego i rozpocząć już proces przyswajania efektywnego, wygodnego, prawie bez wysiłku, tam śladowa ilość wysiłku, ale co najważniejsze, zjawiskowo efektywna metoda przyswajania tych czasowników, które ogromnie się przydadzą w Twoim angielskim i dodadzą elastyczności jego praktyce.